Cześć, ja jestem Śledzik, witam was w kolejnym odcinku z Minecrafta. Od poprzedniego odcinku dużo się nie zmieniło. Dodałem sobie tutaj farmę kurczaków i trochę porozmnażałem krowy. Ta farma zboża nie jest zbytnio wydajna. Na pewno nie wydajna na to, żeby rozmnażać te krowy szybko. No trochę ich jest, nie za dużo. Kilka też zabiłem, żeby dostać trochę mięsa, więc mam trochę żarcia i w tym odcinku chyba poszukamy sobie diaksów. Tak, to diaksy nam się przydadzą, żeby pójść do Netheru. Będziemy musieli też zdobyć diaksowy kilof, żeby wybudować portal. Oczywiście da się inaczej, ale w tym let's playu robimy to w ten sposób. Chyba dawno nie kopałem obsydianu, <laughs> naprawdę, żeby zrobić portal, zawsze robiłem to wiaderkami. Ale tak, przygotowałem sobie już żelazny kilof, mam trochę żelaza i co? Mam crafting, będzie można skraftować sobie więcej, jak zabraknie. Mam cztery skóry, więc myślę, że zrobię sobie buty i mam jeszcze trochę żelaza, więc skraftujmy sobie klatę. Niech będzie. I wystarczy cztery żelaza akurat na jeden kilof i jedna zostanie w sumie. O nie, pamięci nie mam. Mam nadzieję, że wystarczy. Ok, nakładamy sobie te buty i idziemy kopać. Yy, tak, zrobiłem tutaj taką małą drabinę na dół. Prowadzi do yy, poziomu z diaksami, więc zaraz sobie tam zejdziemy i będę kopał. Yy, nie wiem, czy wam pokazywać, jak kopię, więc chyba zrobię cięcie i po prostu yy, zacznę nagrywać, jak znajdę jakieś diaksy wreszcie, więc no, cięcie. Uwaga, panie i panowie, mamy to, diaksy wreszcie znalazłem. Ciekawe, ile ich łącznie jest. Widzę, że ich jest na pewno przynajmniej trzy, czyli na kilof jak coś wystarczy. Fajnie by było, gdyby starczyło jeszcze na, na enchanting table, więc trzymajmy kciuki, żeby było pięć, przynajmniej pięć. Proszę. Jest jeden. Nie, na razie nie widać więcej. Drugi. I proszę, proszę, proszę. Trzeci jest. Może za ścianą będzie więcej. Proszę, ładnie proszę. Diaksy. Jest trochę złota, ale diaksów nie widać niestety. Yy, no szkoda, szkoda trochę. Oświetlmy sobie to trochę. Zmarnowałem już, znaczy zużyłem, nie zmarnowałem yy, dwa kilofy żelazne. Yy, musiałem sobie trochę żelaza przypalić. Zrobiłem też wiaderko, bo musiałem zalewać trochę lawy. Tak, zaraz wrócimy do tunelu, bo jestem w jakiejś jaskini aktualnie. Na szczęście nie było tu zbytnio dużo mobów, bo pewnie bym zginął z moją umiejętnością walki tutaj. Enderman? Gdzieś tu jest Enderman, słyszałem go, jak się tepał. Dobra, boję się trochę chodzić tutaj po lawie, ale myślę, że jak wylejemy sobie wodę tutaj na tą lawę i się troszeczkę tylko rozejrzymy, możliwe, że zauważymy jakieś diaksy. Fajnie by było.
No ale nie chcę zbytnio tu mu chodzić już, jak już mówiłem. Rozległa ta jaskinia jest. Normalnie bym sobie poeksplo-, poeksplorował. Yy, język zaplątany. Yy, tak, ale boję się szkieletów tutaj. Nie umiem się bić. I jeszcze jest burza, nie wiem czy słyszycie. Się przestraszyłem, jak pierwszy raz grzmotnęło. Tam jest lapis, ale też mi się nie chce tam iść. Dobra. O, Enderman! Dobra, spróbujmy go jakoś zabić. Fajnie by było, żeby się udało. Więc tak, proszę mi się tu nigdzie nie tepać. Ja wykopię sobie bezpieczną jaskinię. Dobra, tyle powinno wystarczyć. Chodź, Edek. Jeden cios. No, nie uciekaj nigdzie. I dropnij perełkę, też fajnie by było. No nie, wracaj, wracaj tu. Gdzie jesteś? Słyszę go. Gdzieś chodzi. No nie. Ja się boję, jak on mnie zaatakuje zaraz tutaj. Może być źle. No gdzie on jest? Chyba się odfokusował na mnie. No niestety, a mogłaby być perełka. Dobra, wracamy do tunelu, bo tutaj już nie chce mi się eksplorować. Dobrze, że poszłem, poszłem właśnie tam, bo znalazłem te trzy diaksy przynajmniej. Jak to było? Gdzie to jest? Moje przejście. Nie mówcie, że się zgubiłem. Słyszę szkieleta, to niedobry znak. Kurde. O, jest mój tunel, okej. Jestem tu bezpieczny. Wylejmy sobie tutaj lawę, znaczy wodę na lawę. Dużo tu obsydianu mam, mógłbym portal robić już w sumie. No ale trochę za wcześnie jak na tą serię. Nie kopię zbytnio węgla i redstone'a, chociaż pewnie by się jakoś przydał, ale nie chce mi się. Dawaj mi wodę. Okej. Oświetlamy. No i chyba robię kolejne cięcie, zanim, yy, zanim mnie coś zabije. <laughs> I będę szukał dalej diaksów, bo jednak są potrzebne, przynajmniej na enchanting, więc cięcie. Oto i są kolejne diamenty, więc wykopmy sobie szybko. Na pewno są dwa, już widzę. Są i trzy, więc dobra, bierzmy sobie kilof i jest jeden. Czy ja nie mam miejsca w ekwipunku? Trzeba chyba zwolnić. No, otwórz ekwipunek. Co by tu wyrzucić? Wyrzućmy Rotten Flesha może. Siup i mamy miejsce na diaksy, więc dobrze, wykopmy sobie wszystkie. Czy będą tylko trzy? Wow, lawa. Dobra, chyba złapałem tego diaksa. Tak, mamy trzy diaksy, więc yy, zalejmy sobie to, żeby nie stracić diaksów. Jest już więcej niż tam, więc mamy dodatkowe diaksy. Gdyby tu były jeszcze dwa, to bym nawet mógł zrobić sobie diaksowy miecz. I są dwa! Zarąbiście. Więc y, chyba zaczniemy sobie od zrobienia na pewno kilofu. Y, mamy tu trochę obsydianu, więc... O kurde. Dobra, zalać to szybko. Jak to wygląda?
Zróbmy sobie tutaj kilof diaksowy może, gdybym mógł, bo ile mam diaksów? pięć przy sobie. Nie, nie będę ryzykował teraz. Wróćmy się do naszej bazy. Nie, nie chcę tu wody stawiać. Będziecie mogli zobaczyć teraz, jak daleko się wykopałem. Na szczęście starczyło mi kilofów. Już drewna miałem zbytnio, nie za dużo. Zostało mi dwanaście patyków na pochodnie. pięć pochodni w ręku. Ale się udało, fajnie. O, nie mogę biec, okej. Zjedzmy sobie bewsztyka. I mogę biec dalej. Czyli tyle kopania było przede mną. Na szczęście się udało znaleźć diaksy. Tak, teraz będzie trzeba wbić trzydziesty level, żeby jakiś ciekawy enchant znaleźć sobie na kill off. Albo w sumie, nie wiem czy na kill off nawet. Co opłaca się najbardziej enchantować? Chyba łuk. Łuk mi się najbardziej przyda w tej giereczce, bo będę musiał walczyć z, yy, blazami. Czyli na odległość. Może być ciężko. Ale mam nadzieję, że się uda jakoś. Szybciej, szybciej, szybciej. Tutaj był szkielet. Myślę, że się już zdespawnił. Tutaj go strzała. Ok, tu jest bezpieczna baza, w której zostawiłem sobie potrzebne ity, więc sobie je weźmie od razu. Wow, mam stack żelaza. Dobra, to sobie wyrzućmy może... Nie, nie tak, nie tak. Wszystko chcę wziąć to, co potrzebne. I tak, o, okej, to już mniej mi się przyda. Wziąłbym sobie jeszcze crafting może. Mam siekierę, mogę rozwalić to siekierą. Słyszę szkieleta. Mam nadzieję, że widzi mnie. Okej, to on. A, uda się zabić. Na easy. Okej. Spoko. Już, dobra, walić tam te itemy, co tam zostały. Wracamy do bazy głównej. Chociaż nie. Cofnijmy się do ostatniego obsydianu, jaki tu zobaczymy. Znowu muszę żryć. Zaraz mi się żarcie skończy. Okej. Dużo tego tunelu. Jeszcze nawet nie doszliśmy chyba do pierwszych diaksów, chociaż może mniej więcej tutaj były. Zgliczowane światło. Znowu. Dobra, biegniemy szybko. Okej, tu jest y, pierwszy kanion chyba, więc tutaj nawet zostawiłem sobie fajnie y, y, crafting, więc ja bym sobie zrobił kill off diaksowy.
Tylko że nie mam zbytnio miejsca. Dobra. Coś się wyrzuci. Wyrzućmy to. Weźmy sobie jeden kilof. Zamknijmy. Boję się też trochę tego zombiaka. Mam nadzieję, że mnie nie zabije. Jest dosyć jasno. Dobra. Robimy tak. Bezpieczne kopanie obsydianu. Patrzcie i uczcie się. Yy, zniszczmy jeden. Trochę to może potrwać. Potrzebuję na szczęście tylko cztery. A, tak. Pewnie wiecie, że wyszła nowa wersja Minecrafta. Niestety na niej nie gram tutaj. Fajnie było w sumie, bo wyszedł nowy nederyt. Dawaj, wyrzuć to. Dobra, jest obsydian. Wyszedł nowy nederyt. Tak, pograłbym sobie, ale myślę, że pogram sobie na laptopie. Yy, niestety nie mogę na razie nagrywać w ogóle, bo nie działa mi zbytnio karta dźwiękowa. Tak, dziwnie, dziwnie to się wymawia ogółem, że karta dźwiękowa nie działa. Ale coś nie, nie tak jest z mikrofonem po prostu. Mógłbym nagrywać dźwięk telefonem, a obraz z lapa, ale trochę bawienie się z tym jest. Myślę, że y, bardziej opłacałoby mi się kupić y, kartę dźwiękową na U S B i tak to ponagrywać, więc myślę, że jeżeli zakończymy tą serię, to rozpoczniemy nową. Nawet możliwe, że na serwerze z innymi graczami, więc jeżeli ktoś chciałby pograć, no oczywiście raczej myślę, że chodzi mi o youtuberów, nawet małych youtuberów, możecie nawet założyć kanał, nagrać parę odcinków i yy, założę serwer w Minecrafcie i pogramy sobie na, na najnowszej wersji jeden szesnaście. Tak, ja tutaj sobie pogadałem i wykopaliśmy wystarczająco obsydianu, więc ja bym sobie jeszcze wziął ten crafting, wyrzucił to, co niepotrzebne, czyli dużo kobla. Wyrzuć mi to. Ok, mamy crafting. Wróćmy się do bazy, zbudujmy enchanting table i myślę, że to będzie już koniec tego odcinka, więc yy, no. Udało się zrobić to, co chciałem. W następnym odcinku yy, myślę, że pójdziemy do Netheru. Może to być dosyć ciężkie, więc na farmie sobie jedzonka, na farmie sobie yy, strzał, będziemy mieli łuki, będziemy strzelać do wszystkich mobów z daleka. Jest noc, dobra. Idźmy sobie się przespać. Boję się, że spadnę na dół trochę, szczerze mówiąc. Idź do góry, do góry, do góry! A, nie działa to tak, jakbym chciał. Okej, chodźmy spać. Mam nadzieję, że na dworzu nie będzie zbytnio dużo mobów. W domku, czy ja mam miejsce w domku, żeby postawić enchanting? No nie bardzo. Tak, ja bym sobie wyrzucił tutaj do skrzynki cały ten niepotrzebny chłam, żeby mieć trochę miejsca. Tak, mamy ten, mamy obsydian, mamy diaksy, czyli brakuje mi jeszcze książki. Żeby zrobić książkę, potrzebujemy skóry i ciciny. Ok. Zabijmy sobie jedną krowę, mając nadzieję, że dropnie skóra, bo ich nie mam zbytnio za dużo. Nie uciekaj, krowo. Okej, uderzę inną.
Jest skóra, okej. I trochę mięska zawsze się przyda. Tak, jest tu creeper, ale siedzi w wodzie, czyli nie powinien zrobić krzywdy mojemu domkowi. Więc lepiej go stamtąd nie wypuszczać, sam się wypuścił. Okej, walczymy. Siekierą myślę, że może się udać go zabić. Trzeba tylko trafić parę razy z rzędu i zabity creeper. Drugi mnie nie zauważył, tam jest slime. Chodźmy sobie, zabijmy go. Będzie też trzeba znaleźć wioskę w międzyczasie, żeby kupić sobie perły, bo myślę, że znalezienie tylu endermanów, żeby zdobyć stack pereł, może być trochę ciężkim zadaniem. Jak dla mnie przynajmniej w tym Minecrafcie. No weźmy sobie całą tą ciecinę i chodźmy craftować. Tu, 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 tu. Ciekawe, ile trwa odcinek, bo w sumie nie mogę sobie teraz na to zerknąć. No mam nadzieję, że przynajmniej jakieś piętnaście minut. Chociaż szczerze wątpię, bo więcej tu było poza, poza nagrywaniem roboty. E, tak, nie tak. Dobra, mam mało miejsca w ekwipunku, muszę się pozbyć paru rzeczy jeszcze. Tutaj w skrzyni też jest mało miejsca, znaczy trochę miejsca jest, tylko trzeba je uporządkować. Tak, żelazo od razu wrzućmy sobie do pieca. Cały stack żelaza. Ok. I kraftujemy. Czyli papier. Gdzie jest papier? Gdzie jest papier? Ok, trzy papieru. Czyli jedna książka. Proszę podpowiedzi do kraftowania, bo nie chce mi się tego układać. Moja zręczność craftingowa jest dosyć znikoma tutaj. Tak, jest książka. Książka skraftowana i mamy już Enchanting Table. Połóżmy sobie go na razie na górze. Czy mam przy sobie yy, lapis? Chyba mam. No, na razie niech w rogu stoi. Ładny sobie tutaj pulpit mamy yy, do enchantowania. Czyli tak, zobaczmy, jaki enchant możemy wrzucić na razie. I to będzie... Czy to tutaj tak nie działa, że mogę... Hmm, super, klikło się. E, ale i tak nie wiedzieliśmy, co dropnie, a dropła wydajność jeden, czyli nie najlepszy enchant. Dlaczego mi się to nie pokazywało, jaki enchant będę miał? Okej. Kilof zenchantowany na wydajność jeden, czyli będzie kopał trochę szybciej. Dzięki temu może znajdziemy więcej diaksów. No i tak, to chyba wszystko w tym odcinku, więc jeśli się spodobało, to zostaw łapę w górę, czy tam suba. No i cześć!